W pełni jesieni, po zbiorach, kiedy na polach odstawia się narzędzia pracy i liczy się owoce ziemi, Kościół zachęca nas, zaprasza do kontemplowania żniwa każdego dopełnianego życia. Zachęca nas do kontemplacji nad każdym prawdziwie dojrzałym owocem. W tych pierwszych dniach listopadowych, ten czas właśnie tej szczególnej kontemplacji to jest uroczystość Wszystkich Świętych, jesień prawdziwie chwalebna i wspomnienie wszystkich wiernych zmarłych, czyli święto dopełnienia życia, święto, wspomnienie, które wzbudza nas również też czasem żal i nostalgię. W ten związek czasu, który poszerza przeszłość o teraźniejszość i przyszłość, łącząc je, jednocząc w jednym przeznaczeniu, którym jest nazywane w chrześcijaństwie świętych obcowanie, w ten związek czasu zostajemy włączeni również my. Ludzie, którzy żyli w przeszłości, którzy budowali tę naszą teraźniejszość, którzy budowali ten świat, w którym my żyjemy. Ten świat, w którym my żyjemy i który my też przygotowujemy dla następnych pokoleń. W ten związek czasu, w ten cel, jedno przeznaczenie, którym jest świętych obcowanie, zostają włączeni ludzie wszystkich pokoleń. Jest to niezwykle piękne, że przeznaczeniem każdego z nas jest życie w jedności z Bogiem, jest życie w szczęściu z Bogiem, ze wszystkimi ludźmi, z ludźmi wszystkich pokoleń. Dla ludzi wierzących i szukających Boga śmierć jest przedostatnim słowem.
Kiedy w naszym życiu stawiamy na pierwszym miejscu ubóstwo, cichość, czystość serca, sprawiedliwość, miłosierdzie i pokój, stajemy się prawdziwymi świadkami planów Boga. W tym czasie, kiedy w pamięci przywołujemy twarze naszych zmarłych, kiedy wspominamy drogę tych wszystkich, którzy odeszli, a byli nam bliscy, kiedy przywołujemy te wszystkie obrazy w naszej pamięci w kontekście tego, kim my jesteśmy, co aktualnie robimy, czym jesteśmy. Ci zmarli, oni w jakiś sposób do nas mówią i wskazują nam, że naszą egzystencję powinniśmy kierować nie w stronę przeszłości, ale ku przyszłości, ku temu wyczekiwanemu momentowi, kiedy to będziemy mogli rzucić się w ramiona Boga, w ramiona Jezusa, który jest Panem życia i śmierci. To jest nasze przeznaczenie, świętość, życie prawdziwie szczęśliwe w Bogu. Zatem całą naszą egzystencję, całe nasze życie powinniśmy właśnie ukierunkować na ten cel, na to przeznaczenie, na życie wieczne w Bogu, w Jezusie.